To, co aktualnie widzicie, to są ptaki lecące na tle pola uprawnego. Ptaki są bardzo wysokiej jakości. Widać, że niczego tutaj nie brakuje, żadnego detalu. Może nie ma detalu, może będą detale, ale nie na najniższych ustawieniach, na które gram. Także witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale z serii. Dzisiaj będziemy się zajmować brakiem jedzenia. Niestety nie mamy jedzonka, a bardzo by się przydało. Więc trzeba przydzielić kogoś do zbierania jagódek. Jakąkolwiek rodzinkę. Do pola przydzieliłem już kilka rodzin. 4 rodzinki niech pracują. Niech zbierają pszenicę. Czy tak, pszenicę. No, rodzina jest głodna. 5 rodzin jest głodnych. Bardzo źle. Ale mamy dwie rodzinki gotowe. I przejmujemy jakiś teren. Który teren przejmują? Nie mogę zobaczyć. Oni przejmują ten teren. To my zajmiemy ten teren w takim razie. Pyk. Słuchamy roszczenia do tego terenu. Niech oni sobie zajmą to, my zajmiemy to. Znaczy na odwrót. A w międzyczasie musimy się zająć naprawdę mocno zaopatrzeniem się w jedzenie, żywność i tym podobne. Mamy troszeczkę pieniędzy, więc rozsądnym wyjściem byłoby kupienie kilku chlebków. Może trochę nawet więcej niż kilku. I ustawienie szlaku handlowego. Tak, oni tam gadają. 20... Tu się nic nie zmienia. Tu 12. Powoli nam zaczyna brakować owieczek. Skoro nam zaczyna brakować owieczek, to my dokupimy owieczki. A między innymi do 30? Chyba będzie dobrze. Tutaj mamy cmentarz. Do cmentarza też przydzielimy jedną rodzinkę chwilowo. Tutaj mamy kilka leżących ludzi po poprzedniej walce. Tutaj przepalają. Mamy dachówki. Dachówki, dachówki. Spoko. Teraz przydałoby się kilka nowych domków na poziomie drugim, żeby zyskać punkt i go wydać. Podwaj ilość pozbawionych. Okej. To będzie spoko. Lecz nie wiem, czy nie dać to punktu. Możliwe, że dam w to punkt.
Ej, dobra, wy tutaj powoli sobie oracie to. Orka. Potem będzie siew, one będą rosły. I potrwa to pół roku. Nie wiem, trochę mniej. Ale mniej więcej zajmie to tyle, że zdążymy się rozwinąć i to mocno. Ale potrzebujemy naprawdę dużo jedzonka. Bo na chwilę obecną naprawdę jest źle, jeżeli chodzi o jedzonko. Także speed razy 12 i lecimy. Za mało miejsca w stajniach. Potrzebujemy stajni. Gdzie tu będzie stajnia? Słupek do zwierząt będzie to? Będzie liczone jako słupek do zwierząt? Chyba tak. Słupki do zwierząt gdzieś tutaj jakiekolwiek mamy. Tu mamy. Tak, to są stajnie. Słupek do wiązywania zwierząt. Mała stajnia. No na razie sobie zbudujemy. Drugi słupek. Poczekam, aż oni zorają tą ziemię. Mam nadzieję, że szybko to zrobią. Kolejne rodziny przybywają do naszego miasta. Jedzenia powoli zaczyna przybywać. Tym bardziej, że zaczynamy go mocno zakupywać. O, nawet możemy przestać go kupować. Tak to na myślę. Dobra, na razie wstrzymaj. Wystarczająco chlebka. I nawet dużo jedzenia. Jak mamy od groma, troszeczkę mięska, chlebka. Gdyby oni to zaorali szybciej, byłoby jeszcze lepiej. Bo oni tak się ociągają, że pracuje tylko jeden wieśniak. Tylko jeden. Dlatego zmienię taktykę i po tym roku prawnym zniszczę to pole i postawię tutaj kilka małych. Kilka mniejszych, żeby tu kilka rodzin mogło naraz pracować, bo oni wtedy to szybko zrobią. Przeorają, posadzą i koniec. A jak tutaj chodzi tylko jeden muł, to jest naprawdę tragedia. Chyba że mogę przydzielić więcej. Mogę przydzielić drugiego. Mogę. Dobra. Więc przydzielę tutaj drugą rodzinkę. Kupię jednego woła. Nie tutaj. Tutaj. EW. Trzeci do kolekcji. Elegancko. I niech oni teraz tutaj biegają i orają to, bo to jest naprawdę długo trwa. Fajnie było, gdyby tutaj przyszedł ktoś i orał. No nie tą budynek. Pyk. Ludzie. Chyba że na jednym polu po prostu może być jeden wół. To może nieco nam utrudnić. I tak chyba tylko jest. Jest na to już spore prawdopodobieństwo nawet. Więc zbudujemy tutaj stodołę.
Cóż tu się dzieje? O, nowa rodzinka, kolejna rodzinka, fantastycznie. Jeszcze więcej budynków potrzebujemy. Powolutku się kończą miejsca. Pyk, pyk. Budynki. Pyk. Ziup. No, tak się dziwnie postawię, ale niech będzie. Jedzenie już ustabilizowane, tak samo jak opał. Tutaj za chwilę zacznie się siew. Tylko niech oni to skończą szybko. Ile to jest tego? 90% już. O jagora, o jagora. Jak zasuwa, jak mała motorówka. Chłop za nim nie nadąża, tak ten wół pędzi. Patrzcie to! Ale sunie. Prrrr. Tu, tu, tu. Ale sunie. Naprawdę śmiesznie. Ziu. 98, dobra. Mamy 4 rodzinki i te 4 rodzinki przydzielę tutaj. Do siewu. Przydzielę ich tu, żeby oni szybko zasadzili to. To wam znowu nie pasuje. Pracę potrzebujecie. No spoko. Niech będą jakieś prace. Jak się zwolnią ludzie. O! I mamy siew. I teraz oni tutaj wszyscy powinni przyjść i posadzić. Gdzie oni są? O, biegną. Wszyscy powinni zacząć biec. Sieje. Pierwszy, drugi, trzeci. Patrzcie, jak sieją. Postęp? Ale szybko to idzie. O, fajnie to wygląda. Wszyscy biorą od jednego rogu. Ziup, przejeżdżają całe pole. Grupowe sianie. No i elegancko. Tego też potrzebujemy. 24 dni. A iluś. Okej.
Orka się nie upraw, żniwa, okej. I to sobie teraz będzie powolutku rosło. 5% już jest. Także niedługo będziemy mieli dosyć sporo jedzonka. Obóz najemników. Gdzie jest obóz najemników? Tutaj. Do naszych terenów. Dobra, wysyłamy tam oddział. Ziup. I niech oni biegną w tym kierunku. Dobra, my już czekamy. Przeciwnik pędzi do nas. 32 na 18. Nie mają żadnych szans. O, jak biegną. Barbarzyńcy. Rozbójnicy. I teraz piziu do moich żołnierzy. Walka. Na razie wygrywamy. Skuteczność mamy mniejszą. Jest lekkie zmęczenie, ale im... O, już wygraliśmy. Szybko poszło. Zgarniamy i uciekamy do domu. Nasze uprawy powoli kiełkują. Bardzo fajnie to wygląda na tym polu. Nawet w najsłabszej jakości. Taka trawka, bym powiedział. Ale to wygląda jak trawka. Jakby odpowiedzieć? Przyszedł moment zbiorów, teoretycznie. Oni nie są... Oni tutaj posadzili. I to zaczęło rosnąć i to zniknęło. Pszenica mi poznikała. Co jest? Oni tego nie zbierali. Ej, dziwne. Niefajne. I orka jest 100%. Teraz wystarczy posiać i zebrać, ale... Niefajnie. Ej, poczułem się tak trochę oszukany. I to mocno oszukany. Dobra, postawimy tutaj drugie pole w takim razie. Gdzieś. Na przykład w tym miejscu. Nieco mniejsze. Coś takiego. I zlecimy tam sadzenie czegoś innego. Na początku niech sadzą pszenicę, następnie sadzą jęczmień i len na końcu. Tak się będą zamieniać może, chłopaczki. To jest jedna rodzinka przedzielona, ale nie wiem, nawet co się tutaj odwaliło. Bo oni to sadzą teraz? Dlaczego oni to sadzą, jak to było posadzone?
Ej, coś się zbugowało chyba. Albo jakaś pora przyszła. Sam nie wiem. Gra mnie oszukała. Pa, para, pa, pa. Marcheweczki i kureczki. Kureczki i marcheweczki. Bo jedzenia nie ma. Trzeba improwizować. No nic, sieją po raz drugi. Tutaj sieją, a tutaj już prawie wyrosło. Przynajmniej zakiełkowało. Taka linia jest. Tutaj zasiali, tu jeszcze nie urosło. Ale to rośnie w oczach. Praktycznie. No zobaczcie. Fajnie to wygląda. Jeszcze ktoś tu gwizda. <laughs> To gwizda to... Dobra, to chyba pora na podatki. 10% i... A tutaj też 10%. Nie wiem, czy to coś daje, ale damy 10. Podatek od handlu? Podatki od handlu dawać? Jo. Od wojenne? Okej. Młyn. Okej, nie. Na razie takie podatki 10%. Myślę, że będą adekwatne. Postawimy kilka czatowni, przedłużając możliwość budowy murów. I postawimy tutaj taki ogromny mur. To jest mój plan. Ej, tak w ogóle zwróciłem uwagę, że to pole jest zima, a to pole sobie jak gdyby nigdy nic, te uprawy wszystkie rosną. Zimowe zbiory dosłownie. 26% w zimę. Pszenicy. Czemu nie? Ale cieszę się, bo na wiosnę powinniśmy mieć już plony. Skoro logika tak działa, to ja nie będę ci przeszkadzał. Dobra. Nie wiem, czy przypadkiem w tym kościele zatrudniając ludzi, nie będą oni spełniali takiej samej roli jak tu na trupy. Zatrudniając ludzi tu. No bo teoretycznie to jest napisane, że będą grabiarzami, kiedy ich tutaj przydzielę. Ile w tym prawdy? Nie wiem, ale warto to przetestować. Bo zawsze budowałem dwie rzeczy. Jak się okaże, że można jedną rzecz zbudować, to będzie fantastycznie. Zaoszczędzi nam to troszeczkę czasu i miejsca. Tam czasu nie za dużo, ale miejsca już tak. Tutaj ten solidnie ustawiony na jednej kłodzie. Obóz rozbójników. Gdzie ten obóz jest? Tutaj. A to są armie. No, wątpię, że ja dojdę tam. Zdążę tam dojść, szczerze mówiąc. A to jest drugi obóz. Dwa obozy. Nieźle.
Dobra, przyspieszamy czas i lecimy z tym, gdzie jest nasza wioska. Tu jest, o. Lecimy dalszy rozwój. Oczywiście do nowych budynków, które przed chwilą postawiłem, trzeba dać kurki i marcheweczki, bo to jest fajny dodatek. Daje nam to troszeczkę jedzonka, a naprawdę nam się przyda to jedzonko. Tym bardziej, że aktualnie mamy biedę, jeżeli chodzi o jedzenie. Zero wszystkiego, pomimo handlu. No i w sumie nas płucze troszeczkę ten handel do zera, ale no potrzebujemy tego. 13 rodzin, 19 rodzin głodnych. Jest źle. Ale za chwilę zniknie śnieg. O, już można zbiory robić. Fantastycznie. Niech te zbiory szybko tutaj się odbędą. Tutaj mamy 38%. Jak to dojdzie do setki, będziemy mogli pozbierać plony i uzyskać jedzonko. A jedzonko nam się bardzo przyda, te chlebki. Mam nadzieję, że będzie ich tutaj jak najwięcej. Bo teoretycznie możemy zebrać aż 269 z tego pola. I z tego pola będzie jeszcze nie wiem ile, bo jeszcze nie posadzili. Dopiero orkę odbywa się. Znaczy orka się dopiero odbywa na tych terytoriach. No i już myślałem, że mi zniknęło po raz kolejny. Ale to tylko kwestia perspektywy. Głód. No wybacz, nie mamy jedzenia. Ale jedzenie powoli się zbiera. Mhm. Jagódki są, ludzie przestają głodować. Ile tych jagódek tu jest? 64 maksymalnie. No nic. Zaraz nie będzie głodu. Przeciwnik przejmuje kolejne terytoria. O, tutaj tą ziemię. Przydałby się, żebym przejął to, ale nie mam żadnych wpływów, które umożliwią mi to jak na razie. Pole tutaj rośnie dalej, 55%. Troszeczkę mało, no ale co poradzić. 660 wpływu mam. Potrzebuję 1000 na przejęcie jakiegoś miejsca. I ewentualnie będziemy toczyć wojnę później. Może w ten sposób uzyskamy wpływy. No nie wiem. Zobaczymy. Mamy trupa. I tak. Kościół to są grabiarze i oni będą zbierać i coś z nimi robić. Jeszcze nie wiem co, ale trochę się do tego... O, oni faktycznie tutaj zakupują. Na świętej ziemi. To jest przynajmniej zapisane.
Pola? Nadal nic. No i czekamy. Spróbuję postawić tutaj taki jeden budynek, taki jeden domek, bo tutaj napisane jest, że wymaga orki i zbierania. Wydanie zależy od rozmiaru parceli. I jeżeli ja postawię tą działkę dużą, tutaj dam marcheweczki, to oni czysto teoretycznie powinni dawać duże plony marcheweczek. I dużo marcheweczek powinno tutaj przybywać. Czy tak będzie? Nie mam pojęcia, ale chcę się przekonać. Dobra, wracając, zbudowałem tutaj ogromne pole i teraz czekamy, aż się chyba dobuduje druga rodzinka do tego domu, ale naprawdę fajnie to wygląda. Mam nadzieję, że tutaj tak równie dobrze, jak to fajnie wygląda, będzie dużo jedzenia, marcheweczek. Jeżeli będzie dużo marcheweczek, to będę naprawdę szczęśliwy. No bo w sumie patrząc na to, tutaj będzie mało marcheweczek, bo to jest mało miejsca. A jeżeli tutaj posadzą dużą ilość marchewek, to będzie naprawdę fajne. Jeżeli będzie dużo marcheweczek. A gorzej, jeżeli posadzą 5 marchewek na krzyż i po prostu sobie będą. To będzie niefajnie. Ale mam nadzieję, że tak się nie stanie. Tutaj ktoś musi jeszcze zamieszkać. Od tego można byłoby zacząć w sumie. Dwie rodzinki. Mam nadzieję, że te dwie rodzinki tutaj szybko zamieszkają. I również szybko wyrośnie tutaj plon, którego mamy 72%. Jakaś rodzinka doszła. Czy to tutaj? Niestety nie, do innego budynku. Tutaj mamy dwa miejsca i tu są dwie rodzinki w tym budynku. Niech oni szybko dochodzą, przybywają do tego miasta. Mamy tylko 53% poparcia? Opodatkowanie, aha. Tutaj kopią. O tyle plus, że będzie to nieskończone źródełko nasze. Ale nie wiem, czy po wykorzystaniu tego źródełka będę mógł dalej wykorzystać, znaczy użyć to i dopiero wtedy zacząć wydobywać, znaczy dodać ulepszenie. Jeżeli nie, no to troszeczkę lipa. Jeżeli tak, no to fantastycznie. Bogate złoże jest i będzie sobie na razie. A także czekamy na plony. Mam nadzieję, że szybko przybędą. Dobra, przybyła kolejna nowa rodzinka. Osiedliła się w tym budynku i zaczęła orać i siać. Tutaj pan się tutaj orze i sieje. Więc fantastycznie. Mam nadzieję, że te marcheweczki szybko wyrosną.
O, nawet widać plony. Jak to będzie rosło. Już dwie osoby tutaj orają. Ktoś tam idzie do domu. Macie spory teren do zasadzenia. Ale na spokojnie się wyrobicie, chłopaczki i dziewczynki. Tutaj armia przyjacielskiego władcy. Oni chyba idą po to. Barbarzyńcy tam są. Rozbójnicy. O, nie, to chciałem. Co jest? A, na tym terenie po prostu muszę. Dobra. Ale tam maszerują. Oni mają łuczników. Łucznicy by się przydali. I tak w sumie, skoro mamy na chwilę obecną sprzętu dużo, to można byłoby ich... Nie można byłoby ich, bo wy nie macie. Trzeba ulepszyć jakiś budynek do poziomu drugiego. Ale no. Może nie teraz. Może za chwilę to zrobimy. 90%. Ja to na razie może przyspieszę. Bo i tak jeden to bez różnicy. Czy jedno w to, czy jedno w tą. Przydzielę tutaj maksymalną ilość osób, jaką tylko się da. Każę im to zbierać. Niech tu przyjdą, pozbierają. O, zbiera. 3, 8. Co? Co to jest? Przelśnienie. Okej, pleśnienie. Niskie. Pszenica. No dobra, dobra. Ale zbierają. Ale szybko to robią. Wow. Ej, nie spodziewałem się, że tak szybko to zrobią. Oni to od razu do domku przynoszą, nie? Tak. Dobra. A już skończyli. Zbieranie to jest chyba najszybsza rzecz, jaką mogą robić. I teraz teoretycznie jedna osoba powinna przerabiać, znaczy orać, a wszyscy inni powinni przerabiać to na zboże. Tutaj też zbieracie? A tu jest już na maksa. A tutaj możecie zbierać. Teraz teoretycznie powinniście tutaj przerabiać to na coś. Na to. Na ziarna, czy coś w tym stylu. Fajnie by było, gdybyście pozbierali jednak, zanim zaczniecie orać.
Nie wiem, czy oni to orają, czy co oni robią. Wygląda to, jakby orali. Nie wiem, przyspieszę żniwa, bo boję się, że oni to wszystko zorają. I to się po prostu despawnuje, kiedy przeskakuję na nowy typ. Więc dobrze wiedzieć, że właśnie straciłem dużo jedzonka. Dobra, ziarno. Ziarno przerobimy na mąkę, a mąkę przerobimy na chleb. Przydzielam ludzi do młyna. Oni zaczną zbierać to ziarno. I od razu przerabiają na mąkę. I potrzebujemy jeszcze tutaj kogoś, kto będzie przerabiał to na chlebek. O! Takie trzy statystyki. Zobaczmy. Ziarno naprawdę szybko idzie. Bardzo niski, bardzo niski. Mąka nie pleśnieje na razie. I dobrze. Zapas opału. Róbcie zapas opału. Na 10. Na przykład. Opału mamy dużo. Jeśli o to chodzi. I zacznijcie robić chlebek. Ja chcę wyprodukować pierwszy chlebek. Całkiem tu pusto. No dawajcie, dawajcie. Przynoście tutaj mąkę. Dobra, jest opał. Wy opał przynosicie. Dobra, przestańcie opał przynosić. Jest mąka. Są dwa chlebki. Średnie plesienie. Ua, niedobrze. Dobra, to ustawcie chlebek na dziesiątkę. Albo dwudziestkę. Albo trzydziestkę. Trzydziestkę może. Chociaż jak oni to przeniosą do tego miejsca. Czekajcie, gdzie to jest? Kawiarnia nie. Spichlerz. O, czy w spichlerzu to będzie pleśnieć? Teoretycznie niski. Więc czy wy możecie to przenieść do spichlerza? Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo jeżeli to będzie wyglądać w ten sposób, że chlebek będzie pleśniał, to będziemy go produkować stopniowo, bo mąka będzie na pewno w mniejszym stanie gnić. 67 monet. Za te monetki możemy zmodyfikować. Nie możemy?
Momento. O, mogę. Mogę dokupić sobie wojowników za 51. To jest troszeczkę malutko. Znaczy za dużo aż. Ale no. Ale jest to dodatkowa armia, którą mogę nabyć. Oni mogą mieć dodatkowy pancerz. Co my tu jeszcze mamy? Ulepszenie zbroi. Ulepsz zbroję. A, to jest po prostu to samo, tylko że jedno to jest za to, kiedy mam już zbroję, a drugie to jest, kiedy kupuję chyba. W ten sposób to działa. No dobra. W takim razie na tym etapie chciałbym zakończyć ten odcinek. Dzięki za oglądanie. I co, no liczę na waszą pomoc w uzyskaniu większej ilości subów. Także możecie kliknąć ten czerwony przycisk i dzwoneczek. Byłbym bardzo wdzięczny, a łapeczka w górę nie zaszkodzi, więc dzięki i cześć. Do następnego.